Proszę Państwa, to jest zaszczyt, to jest przyjemność. Po pierwsze praca w Szkole Głównej Handlowej, a po drugie możliwość nagrodzenia najlepszego studenta Szkoły Głównej Handlowej. Z niezwykłą przyjemnością chciałabym Państwa poinformować, że w tym roku, jak powiedział Pan rektor, po raz pierwszy pragniemy przyznać nagrodę dziekana Studium Magisterskiego Szkoły Głównej Handlowej dla najlepszego studenta. Pomysł ufundowania nagrody zrodził się z obserwacji Państwa ogromnych możliwości naukowych i badawczych. Ze świadomości Państwa wiedzy, pracowitości, zaangażowania w to, co dla Was ważne. Chcieliśmy pokazać Waszym obecnym i przyszłym pracodawcom, że studenci SGH są najlepsi i że nie jest to slogan, ale to są fakty. Najlepsi, bo osiągają bardzo wysokie oceny z egzaminów i zaliczeń, najlepsi, bo przygotowują niezwykle oryginalne, aktualne prace badawcze w ramach przygotowanych prac magisterskich. Stąd pomysł, aby wśród członków kapituły, którego przewodniczącym jest jego magnificencja rektor, pan profesor Marek Rocki, znalazł się także przedstawiciel klubu partnerów Szkoły Głównej Handlowej, a jednocześnie fundator nagrody. W tym roku fundatorem nagrody jest Bank Pekao S.A. Szanowni Państwo, chciałabym zaprosić przedstawiciela fundatora nagrody Banku Pekao S.A., pana Bartłomieja, przepraszam bardzo, już, czy jest pan? Panie dyrektorze, zapraszam. Proszę Państwa, chciałabym zaprosić w takim razie pana Bartłomieja Górniaka, dyrektora Departamentu Strategii HR Banku Pekao S.A., aby ze swej strony przekazał kilka słów o nagrodzie, a ja za chwilę Państwu ogłoszę, kto jest zdobywcą pierwszej nagrody dziekana Studium Magisterskiego. Zapraszam bardzo.
Pani Magnificencjo, Pani Dziekan, Szanowni Państwo Profesorowie, drodzy studenci, kończycie najlepsze studia w Polsce, w najlepszym uniwersytecie, Szkole Głównej Handlowej. Nasz bank jest partnerem Szkoły Głównej Handlowej od wielu lat i mogę tylko podkreślić, że słowa pani rektor, pani dziekan są w 100% trafione. Jesteście Państwo wybitnymi studentami. Wielkie brawa! Jesteśmy również dumni, że mogliśmy zapoznać się z pracami, które zostały zgłoszone do konkursu. Każda z nich była naprawdę bardzo dobra. Oczywiście zawsze musi być ktoś, kto jest zwycięzcą, ale o tym za chwilę poinformujemy Państwa w oddzielnym komunikacie. Wszystkiego dobrego, samych sukcesów i czekamy na Państwa z otwartymi rękami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, to jest ten moment. Najlepszym studentem Szkoły Głównej Handlowej, a jednocześnie zdobywcą po raz pierwszy Nagrody Dziekana Studium Magisterskiego jest pan Mikołaj Lech, którego średnia ocen i wybitna praca magisterska pozwala absolutnie, jednogłośnie przez wszystkich członków kapituły ogłosić to dzisiaj. Zapraszam, panie Mikołaju.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowni Państwo, Szanowni Koledzy i Koleżanki, bardzo dziękuję. Nie spodziewałem się, że zakończenie studiów będzie dla mnie aż tak uroczyste. Bardzo ucieszyłem się, kiedy dowiedziałem się, że otrzymałem to wyróżnienie. No niestety szybko zaczęły się schody i dowiedziałem się też, że będę musiał tutaj wyjść i wystąpić. Ale mam nadzieję, że jakoś dam radę. <laughs> Bardzo chciałbym podziękować z tego miejsca pani dziekan i bankowi Pekao S.A., który ufundował tą nagrodę. Chciałbym także podziękować mojemu promotorowi, profesorowi Bartoszowi Witkowskiemu, za uwagę, wsparcie i także za motywację do rzetelności takiego samodzielnej i systematycznej pracy. Chciałbym także podziękować wszystkim wykładowcom, których miałem okazję spotkać w trakcie tych studiów. Kiedy pierwszy raz przyszedłem na SGH 5 lat temu, byłem taki dosyć zagubiony i niepewny co do tego, co chciałbym robić w życiu. Jednak całe szczęście trafiłem na wiele osób, naprawdę, które były prawdziwymi pasjonatami. Byli pochłonięci tym, co robią i z radością i entuzjazmem starali się to przekazywać innym. I jestem przekonany, że to właśnie dzięki nim udało mi się odkryć swoje zainteresowania i na przykład też doprowadziły mnie one do podjęcia studiów na drugim kierunku. I na pewno nie jestem odosobnionym przypadkiem i wielu z nas, absolwentów, ma teraz przed oczami wykładowców lub osoby prowadzące ćwiczenia, które zaraziły nas swoją pasją i właśnie nim chciałem dzisiaj podziękować. Chciałem także bardzo podziękować moim rodzicom, którzy siedzą gdzieś na górze. O, tam. <laughs> Mojej siostrze Karolinie i dziewczynie Kamili i także przyjacielowi Michałowi Karbowskiemu za to, że zawsze mnie wspierali, bo jestem trochę panikarzem i na pewno gdyby nie oni, to bym tu nie stał. I za to im dzisiaj dziękuję. Dzięki nim te studia były łatwiejsze i przyjemniejsze. I także poproszono mnie, abym coś powiedział o tej swojej pracy. To ona Dotyczyła oszczędzania energii, zmian klimatycznych, a także efektów ludzkich działań w kontekście przyrody, ale wydaje mi się, że wnioski, które z niej płyną, są bardziej uniwersalne i możemy je stosować w każdej dziedzinie życia. Powinniśmy być po prostu świadomi, że jesteśmy w jakiś sposób wzorem i przykładem dla innych i powinniśmy brać odpowiedzialność za swoje zachowania. I moim zdaniem właśnie taka mentalność pozwoli nam skutecznie rozwiązywać problemy, przed którymi staje i które napotka w przyszłości nasze społeczeństwo. Dziękuję.